Imprezy masowe, spotkania w mieście są nieodzownym elementem życia w mieście. Wiele osób, wielu mieszkańców cieszy się bardzo z tego powodu, że może uczestniczyć w wydarzeniach cyklicznych, w wydarzeniach okazjonalnych, ale też tak naprawdę jest to związane z poczuciem bezpieczeństwa. W, w krajach Europy Zachodniej, gdzie doszło do traumatycznych wydarzeń, wszystkie imprezy masowe są zabezpieczane przy użyciu tak zwanych barier antyterrorystycznych tymczasowych. Ponieważ dlaczego tak się dzieje? Bo nie można zabezpieczyć całego miasta, a imprezy masowe mogą się odbywać w centrum miasta, mogą się odbywać na obrzeżach, również w miejscach, które nie są w ogóle przewidziane do zabezpieczenia. Stąd zabezpieczenie imprez masowych przy, przy użyciu urządzeń tymczasowego zabezpieczenia antyterrorystycznego jest bardzo istotne. Podsumowując, zamachy w Europie Zachodniej przy użyciu pojazdów użytych jako broń są faktem. Berlin, Nicea, Sztokholm, Belgia. Te zdarzenia miały miejsce i to miały miejsce w czasie imprez masowych. Podatność imprez masowych na tego typu zdarzenia jest bardzo duża, ponieważ spektakularność i, i sytuacja związana z tym, że jest to nagłośnione mocno w prasie, powoduje strach yy, i osób, które korzystają z mediów społecznościowych, pewien bardzo głęboki niepokój.